Ciechanów, miejscowość na Mazowszu, leży sto kilometrów od Warszawy. No miasto jak miasto. E, liczba ludności czterdzieści cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt jeden osób. E, to całkiem sporo. Od dwa tysiące osiemnastego przybyło osiemdziesiąt jeden osób. Co tu jest ciekawego? Generalnie, generalnie nic. Nic. Czy warto przyjechać? No, można przyjechać, zobaczyć, obejrzeć. Niedaleko. Można sobie wyskoczyć w sobotę. W sobotę, na przykład na rowery tutaj. Przyjechać samochodem, z rowerami, pojeździć. Jest dużo ścieżek rowerowych. Jest McDonald's. O, to już warto przyjechać do Maka. No generalnie są naprawdę mniejsze, fajniejsze miejscowości, ale jest na przykład zamek, który warto obejrzeć. I nawet, nawet ciekawa atrakcja, chyba najciekawsza. <laughs> E, można, można skoczyć do tego zamku. E, już nie pamiętam, po ile bilety były, ale są fajne szklane podłogi, można zobaczyć, co tam jest, co tam jest ciekawego. E, zakopane, no i chyba tylko ten zamek. No. No jeszcze jest jakiś kościół, e, dość stary. E, I z takich większych atrakcji to chyba to. No. Jest jeszcze Park Nauki, no, z fajną wieżą ciśnień. To jest też tak, rzuca się w oczy. E, można, można to zobaczyć. E, I tyle. Tutaj przepływa nawet rzeczka. E, rzeczka mała przez tą miejscowość. I tyle. I chyba tyle. Tam, tamtą stronę prosto można było jechać, w tamtą stronę prosto można było jechać do Płocka. Płock jest chyba fajniejszy od tego Ciechanowa. No. Eee, chociaż też w tym Płocku, oprócz zoo, e, molo nad Wisłą, to za dużo nie ma. No. No ale wracając do Ciechanowa. Zamek, tam e, ta wieża ciśnień e, i tyle. I tyle. No, tu w Żabce ostatnio porobiłem zakupy.
Nie ma, nie ma, nie ma za dużo tutaj atrakcji. Ale wydaje mi się, że na rower fajne miejsce. Można sobie pojeździć, bo dość duży ten Ciechanów jest i można sobie pojeździć na rowerze. O, zahaczyć o ten, o ten zamek, zamek i tyle. I pojechać gdzieś, gdzieś dalej. Na przykład do Pułtuska. Pułtusk o wiele, o wiele fajniejszy, atrakcyjniejszy. Albo do Płońska, w prawo do Płońska, ale w Płońsku też, też niewiele się dzieje. Jest przy trasie na Gdańsk. No. To już tutaj w okolicy fajniejsze dojazdy na rowerze i do zwiedzania i bliżej Warszawy to na przykład Serock. Bardzo, bardzo piękna miejscowość. Super. Są super trasy rowerowe. Fajna trasa z Zegrza do Serocka nad samą wodą. Niewiele osób wie, przez Wąwóz Szaniawskiego. Naprawdę, naprawdę fajnie. A tutaj Ciechanów, tak jak widać. Jedziemy, nic się nie dzieje. Zupełnie nic. Jesień. Także Ciechanów, jak to Ciechanów. Ciekawe skąd ta nazwa. Ciechanów. Ciechanów. No nieważne. To by było na tyle z Ciechanowa. Zaraz wyjedziemy. Wyjedziemy. Wyjadę z tego Ciechanowa. No i, i po Ciechanowie. I tyle w temacie Ciechanowa.